Witajcie, nowe podchwytliwe pytania prosto z Sopotu. Ja od pewnego czasu suplementuję kolagen, wy też możecie, linki na dole. Takie buteleczki piję. Tą wypiję i idę się pytać ludzi, co oni wiedzą o zdrowiu, ale w podchwytliwy sposób. Najbardziej mokre części ciała.
Pachy.
Włosy?
Stawy.
A, dobra.
A, dobra, okej.
Dzień narzeka, w nocy pływa. Co to jest?
11 par żeber.
Szczęka teściowej.
Czyli co?
Szczęka teściowej.
A, szczęka teściowej.
Co ma cebulkę?
Cebula.
Włos.
Jaki włos?
Na głowie.
Jaki kolor?
Co powoduje kolagen, gdy brakuje go w stawach?
Co powoduje, że boli, nie?
Co boli?
Kolano.
I co wtedy trzeba zrobić?
Ja uważam, że trzeba dużo chodzić.
Tak. A suplementacja?
Też. K2. MK7.
Proszę.
A co to?
Szocik z witaminami.
Wow.
Od naszego sponsora.
A skąd pan wie, że ona ma stawy chore?
No, widziałem, jak szła. Ile dentysta ma zębów?
16?
Stomatologiczne.
Co trudne pytanie.
Gdy staw wysycha, czego w nim brakuje?
Wody.
Kolagenu.
Aha, staw kolanowy.
Czego nie można nigdy cofnąć?
Czasu.
Nie, no jest czas letni, czas zimowy, czyli można cofnąć.
Ale to nie czas się cofa.
To nie czas się cofa.
No, to czas.
Nie.
Niestety swojego wieku. Umie pani liczyć po włosku?
Po włosku nie. Umiem po niemiecku, umiem po rosyjsku, ukraińsku, polsku, angielsku, ale włoskie niestety, chociaż... No nie, <laughs> niestety nie wiem. Mogłabym tutaj coś wymyślić, ale nie da się wykombinować, nie umiem niestety.
To może do trzech policzę po włosku.
Uno, des, nie wiem, jakieś quadro tes, <laughs> coś w tym stylu. <laughs> Szczerze nie wiem.
Ja powiem. Jeden włosek, dwa włoski, trzy włoski.
<laughs> W ten sposób.
Jaki gen ma kola?
O Jezu, nie wiem.
No co pani do głowy przychodzi?
Dla mnie to Coca-Cola.
Kolagen!
Ach, kolagen.
Dostaje pani taki kolagen od naszego sponsora.
Piórkuję, ale ze mnie tłuknie. Ale to nie szkodzi, w tym wieku się zanika troszeczkę.
No dlatego to są witaminki.
<laughs> Dzięki <laughs> Dzięki bardzo.
Dla polskiej dziewczynki. W dzień narzeka, w nocy pływa.
Nie wiem.
A co pan do głowy przychodzi? W dzień narzeka, czyli dużo mówi, a w nocy pływa.
Kaczor?
Szczęka teściowej.
No pewnie tak.
W której stronie człowiek ma więcej żeber?
Nie wiem.
Ale co może mieć cebulkę?
Nie wiem, cebula? Nie wiem. Nie wiem. Ja też nie wiem.
Włos.
A, okej.
To powoduje kolagen, gdy brakuje go w stawach.
Nie wiem.
Czekaj, no podchwytliwe, nie?
Podchwytliwe na pewno, no.
Tylko takie zadaję.
Znanego spotkaliśmy.
No. Jeżeli go nie ma...
Nie wiemy. Nie wiem, o co chodzi.
Ból stawów.
Dobre. No Tak, no proste, nie?
proste. Ile zębów ma dentysta?
Myślę, że wszystkie w koronach.
Stomatologiczne. Gdy wysycha staw, czego w nim brakuje?
Wody.
O Jezu, naprawdę nie, błagam, ja nie chcę brać w tym udziału.
Wysycha staw, czego w nim brakuje?
No wody.
Zwierząt.
Kolagenu.
Kolagenu.
Mam dla was kolagen, żebyście były zdrowe. Proszę, jedna buteleczka od naszego sponsora. Możecie sobie wypić. Od tego się nie umiera, tylko jest się zdrowym.
O, tak? Super, bardzo dziękujemy.
Posmakuj, posmakuj.
Dawaj, ty jesteś fitnessiara, więc...
dobra,
O właśnie.
No,
na pewno.
Dobry skład?
Świrek.
Wydaje mi się, że tak.
Ja to za chwilę farmaceutycznie przedstawiam.
O, koleżanka uczy się...
Woda, hydrolizowany kolagen, koncentrat soku jabłkowego, koncentrat soku cytrynowego i tam. No, to nie otrujesz się tym, to wszystko dla zdrowia.
Ale to jest na pewno to, co jest napisane.
Tak. Na pewno jest kolagen.
Tu nie masz nic, co by ci mogło zaszkodzić.
Przepyszne. <laughs> Naprawdę.
Ale to się strzała na raz bierze.
No ja się tak delektuję.
ona się dawkuje. Ona się boi na raz.
Czyli już wiem, jak pani pije alkohol.
No właśnie pijemy,
nie, właśnie to nie jest alkohol, dlatego tak po troszeczku sobie popijam.
Czyli z alkoholem.
Na raz bierze, tak, tak.
<laughs> Umie pani liczyć po włosku?
Nie. Ale córka umie.
Nie.
Umie, bo się włoskiego uczy.
A mam policzyć?
No.
A do ilu?
Do 100.
No to nie umiem.
A ja umiem. Policzyć?
No dobra.
Jeden włosek, dwa włoski, trzy włoski, cztery włoski, pięć włosków, sześć włosków i tak dalej.
A.
To co, umiem liczyć po włosku?
Tak.
No i po co ta nauka włoskiego? Jaki gen ma kola?
Kola?
No.
Gen?
Tak. Ma.
Nie.
Kolagen.
A kolagen. <laughs> Super!
A jeśli wy chcecie zadbać o stawy, skórę, paznokcie, pijcie kolagen tak jak ja. Na hasło brzozatv10 10% zniżki. Linki na dole. Na zdrowie. A, pychotka. A, i subskrybujcie kanał.
Tak.
Jak pachnie?
Zapach.
Lekarstwem.
No. Lepsze. Chcesz spróbować? W smaku lepsze niż zapachu, no.
Lepsze niż tabletki?
Tak.
Kwaskowe.
No wie pan, tabletek to się nie czuje, nie? Łyknie się i się nie czuje.
A to ze smaczkiem.
A to jest dobre, naprawdę.
Oni pytają mnie, kiedy ja znowu to nagram. To jedyna opcja, żeby wyrwać się z bagna. Jedyne, co mi zostało teraz, to prawda. I przejebałem wszystko, nim zdążyłeś to zabrać.